Cześć, jestem pszren, a to mój kolejny vlogasek. Nie, chyba ten klimat nie za bardzo mi pasuje. W każdym razie chciałem pokazać, gdzie jestem, bo wczoraj przygotowałem sobie jakieś tam 4 czekolady, te kiwi i dzisiaj zamierzam pisać coś naukowo, ponieważ jestem tym zakręconym naukowcem, a w przerwach tworzę również artystyczne rzeczy, jakieś tam graficzne, no tak amatorsko w końcu. No dobra, to może wyjdę i będę wam pokazywał, gdzie jestem, co się dzieje wokół. Byle bezpiecznie wysiąść. O, klucz. Kluczyk. Kluczyk ze stacyjki. Hop! Zakręcony naukowiec w akcji. Czyli tak, jak potrzeba mi bardzo skupić się na twórczości, to najlepiej jak pojadę sobie na wieś do pracowni. I no tam w drugą stronę jest Zalew Zemborzycki. Tutaj idę w to miejsce, w które rzadko chodzę, ale jest tu ładnie i tak spokojniej. Pomyślałem, że znowu wam pokażę. Jak był 50. chyba tam mój odcinek z wierszami dźwiękowymi w helikopterze, to też tu przyszedłem. Szkoda, że wtedy nie wrzuciłem siebie na tym filmiku, tylko tak filmowałem okolice. Widzę, że tam wędkarz jest, więc nie zamierzam go niepokoić. Ale co mogę jeszcze powiedzieć? No to ta ankieta przy kanale moim na YouTubie nie okazała się taka jednoznaczna, czyli już nie wygrywa opcja vloga, więc może nie będę tak tylko vlogów robił. Zresztą chyba, no nie chcę przesadzać, wygrywa teraz opcja no po prostu twórczości, tej zakręconej twórczości, to co lubię. Dobra, chyba w ogóle nie będę już szedł, pojadę pracować, no bo mam jednak kilka godzin, a chcę napisać co najmniej no z półtorej strony artykułu. Oczywiście to nie chodzi o ilość, tylko no, żebym jakiś zarys koncepcji artykułu naukowego, który teraz mam napisać. No są deadline'y, są właśnie jakieś projekty i potrzeba mi tego. Lubię to zresztą, więc rozumiecie, jak ja pracuję, że piszę sobie artykuł naukowy i po 3 godzinkach czuję, że musi być odskocznia, więc dalej coś tworzę, ale już może nie naukowo, nie z mojej dziedziny, tylko no na przykład piszę sobie piosenkę albo jakieś tam wiersze. I mózg pracuje, dla mnie to jest relaks, a coś tam powstaje. No, można też robić sport, ale to czasami dla mózgu, dla twórczości to jest inny efekt. Dobra, wsiadam do samochodu. Jak to się otwiera? O, już. Hop.
Dobra, i jadę dalej. Kapelusz na głowie. Czekolady 3 zjedzone. Zakładki porobione, czyli książki przejrzane, czyli to jest na tej zasadzie, że robię sobie jakieś, nie wiem, notatki, układają mi się rzeczy w głowie i potem będzie etap, żeby coś pisać, czyli jeszcze nic takiego, no jakiś tam fragmencik napisałem, ale nic takiego całościowego. Chociaż trochę już całościowego też, tak widzicie, nawet nie jestem w stanie tego powiedzieć, ale coś tam napisałem, czyli w trakcie tutaj procesu przygotowywania już coś napisałem, ale jeszcze muszę tak po prostu zaglądać tutaj, napisać co z której strony, bo jeszcze tego nie robiłem, tylko po prostu wsadzałem sobie karteczki, żeby do tego wracać. No i będzie powstawał artykuł naukowy. Ale teraz chyba chwilę odpoczynku. Może się przejdę. Nie wiem, coś tam pomacham kijem. Pierwsza faza już pracy za mną.